No tak, Pakuś, ja muszę oprowadzić nowych widzów po naszej stajni, wiesz? No, ty też oprowadzisz się mną? Oprowadzisz? No siup. Siemaneczko, moi drodzy, witajcie w kolejnym vlogu. Gdzie te radio, panie? Ścisz, bo mi prawa autorskie. Zabierz, wyłączamy. Idziemy sobie do Pakuś. E, napisałam na Instagramie, co wy chcieli, co byście chcieli zobaczyć w następnym vlogmasie. No to dużo osób jak zwykle pisało spacer, ale z racji tego, że Hakuś jest kontuzjowana, więc nie można chodzić na spacery na razie, to postanowiłam, że nagram wam taki jakby room tour naszej stajni. YouTuberzy też nagrywają takie coś. Oczywiście chodzi o dom, pokazują, a ja pokażę wam stajnię, bo nie robiłam jeszcze takiego odcinka. Chociaż część widać właśnie tam w moich odcinkach. Może i wszystko, ale teraz szczegółowo wam pokażę. I dla osób nowych, dla nowych osób na moim kanale też pokażę, więc zostańcie, yy, zostańcie i ten. Yy, super. Yy, jakby ktoś pytał, yy, czemu wycieraczki nie włączam, po prostu nie włączam, bo ich nie ma. I poproszę zostawić to bez komentarza. Nie ma wycieraczki, jakoś sobie radzimy, jedziemy do, do mojego konia skrótem, mam do niej raptem pięć minut. No mój rekordowy czas to trzy minuty, nie pytajcie jak. Jest około sześciu kilometrów. No, just do it. Więc zostańcie, oglądajcie, łapka w górę, subskrybujcie kanał. Dziękuję wam za to, że jesteście jeszcze raz, bo jest was już ogrom, prawie dziesięć tysięcy. Pamiętajcie, co jest na dziesięć tysięcy. Okejka naklejka, dojechaliśmy. Cześć, słonko! Hello! Ale tu jest błoto. Masakra. Nawet nie skomentuję tego. O shit. O, to tutaj tą część to widzieliście i chyba, że ktoś nie widział, no to pokażę. Pokażę wszystko dokładnie, więc tu jest brama. No cześć słonko, teraz będę tłumaczyć waszą chatę, no. Jak tu mieszkacie. Ten pastuch nie jest podpięty, bo widzicie, konie tutaj rozwaliły to wszystko, bo na razie muszą stać na tym kawałku. Tu jest lążownik. Widzicie ten lążownik, widzicie? No to tak, właśnie, tak wygląda lążownik. Yy, lążownik troszkę z błota, tutaj jest piasek. Ale teraz się zmieszał z ziemią i wygląda to jak jedna wielka ciapa.
Tak. I tutaj też pastuch szedł naokoło, tak jakby był prowizorycznie płot, narożownik. No ale teraz jest to otwarte z racji tego, że konie muszą mieć dużo miejsca. Dla mnie po prostu jest to niedorzeczne, ale weterynarz... Pakuś przyszła się przywitać, ale weterynarz po prostu nam zalecił, że mamy tamtą część odgrodzić i nie mogą iść na pastwisko. I już tu stać i Pakuś musi tu stać i ja jestem zła. I ty jesteś zła? Tak. Mua. Super. Super, koniu. E, lepiej ci z nóżką. Lepiej ci z nóżką, kochanie moje. Mm, ale ty lubisz buziaczki, co? No mój koń kocha buziaczki. Mm, super. Pokaż się, Pakuś, jak wyglądasz. Jesteś fit? Pokaż. Jest fit, koń. Jest fit. Jest dobrze. O, zobaczcie, jaki ogon. No super. Leżałaś pewnie, nie? No, specjalnie ci, specjalnie ci siano dałam. O, zobaczcie. To jest nasza wiata, tak troszkę nieposprzątana, więc wam pokażę w nieposprzątany sposób, bo my tak naprawdę codziennie tutaj sprzątamy z Simonką te główienka, żeby konie w tym nie stały. Słomy tutaj nie mają, bo, bo po co? Bo konie się kładą generalnie na pastwisku, bo na całym pastwisku nie ma takiego błota, spokojnie, zaraz wam pokażę. To jest tylko część tak jakby e, wiatowa. <laughs> Nie wiem, jak to nazwać. No tak, Pakuś, ja muszę oprowadzić nowych widzów po naszej stajni, wiesz? No, ty też oprowadzisz się mną? Oprowadzisz? No siup. Dobra. Więc tutaj mamy y, belę siana, którą już zjedli. Z siatką oczywiście, żeby się nie marnowało sianko. Tu mamy drugą, którą potem będziemy w siatkę zawijać, jak tą zjedzą. A tu mamy kolejne sześć czy tam osiem bel zawiniętych, świeżutkich pod takim oto daszkiem. No i konie tutaj nie mają dostępu, ale powiem wam szczerze, Hakamada po prostu uwielbia te sianko nowe. I ona sobie tutaj podchodzi, słuchajcie, i ona tam sięga, bo ona ma taką długą szyję, że ona sobie tam sięga, wygrzebuje, w ogóle ostatnio tą folię całą zdjęła, ja nie wiem jak. To jest po prostu magiczny koń. Tutaj mają wannę, tam wąż, żeby pod, tutaj wodę nalewać. Nie zawsze jest kolorowo, bo raz zamarza ten wąż, jak jest minus coś, więc musimy nosić wiadrami. A to jakieś pięćdziesiąt wiader tu wchodzi. Jest dobrze. Idziemy dalej, Pakuś, oczywiście lampki. No i mamy tutaj naszą pakę. Tak powiem, pakę masz. Pakie, pakie, makie? Makie, pakie? Makie, pakie, pusia? Mua. Ja, ty masz szczęście, że nie rozumiesz, co ja gadam. Naprawdę. Byś się za głowę złapała. Dobra, otwieramy, Pakuś. Ja wiem, ja wiem, że ty byś chciała. Otwieramy i pokażemy wam, co jest w środku.
Okej, Pakuś, wrota się otworzyły. No już idą, bo konie wiedzą, że tu jest co? Jedzonko, wiedzą, że tu jest jedzonko. Może zapalę, może będzie widać bardziej, nie wiem, sorki, jak nie będzie widać. No i ta paka wygląda oto właśnie tak. Tutaj mamy paszę, wszystko co do jedzonka, tam kalendarz adwentowy. O właśnie, kalendarz adwentowy, który dzisiaj jest? Siódmy? Zobaczymy, czy jest siódmy, bo tutaj pod... O, jest siódmy, jest. Proszę bardzo. Tu kosz na śmieci jak coś. Siódmego mamy taką oto choinkę, nie wiem, czy to widać. Tak choinkę dostaniesz? O, Ontario ziewa. Daj, daj, daj. O, konie są tak, tak. Dobra, smaj. <laughs> Jaki masz zęb? Czy ci Ontario? Poczekaj no, smaj. Nie ty, nie ty. Nie, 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 smaj. Co ty tu masz na tych ząbkach? Dobrze, nie wiem co masz. Nie wiem co ty jadłaś, ale jedz. Super, koń. Smakuje? Okej. Nie, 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 więcej nie. Yy, no, więc tutaj mamy wszystkie sprzęty, to bla bla bla, to nie muszę pokazywać. Bez sensu. Yy, więc idziemy dalej. Cofnijmy się. Cofnijmy się, konie muszę tutaj zamknąć na chwilowy czas. Niestety. Zaraz do was wrócę, zaraz, zaraz będziemy Pakuś się opiekować nóżką i będziemy karmić mojego ptyśka, tak? Uziubo, jak się uśmiech ładnie. Ontario. Tak, Ontario będziemy karmić? Tak, będziemy, dobra. Idziemy. Tak jak mówiłam, tu jest błoto na tej części, więc nie zwracajcie uwagi totalnie. Sorki. Czy to się nagrywa w ogóle? O, i konie mają tutaj taki korytarzyk. Ponieważ że to jest moja część, a tu jest część tak jakby sąsiada. No i tak. O! I tu się zaczyna pastwisko, które ma dwa hektary, nawet więcej. Ale to tylko na zimę możemy tak ogradzać sobie dużo. Na wiosnę jest troszeczkę mniej miejsca. O. No i zobaczcie, może ja przejdę przez to całe pastwisko. No nie przez całe, ale tak, żebyście widzieli. Bo tam jest róg, idzie uuu, daleko tam. Nawet widać, gdzie konie lubią przesiadywać. Tam jest wyklepane przy tym drzewku. Tam też. O, jakiś ptak zleciał, zobaczcie. Widzieliście to? To nagram, czy to jest orzeł? Ja uciekałem, bo on może polo-, poluje na mnie. Ja nie wiem o tym. No, więc konie sobie tutaj jedzą, mają trawkę. Idziemy teraz do Pakuś z powrotem. Czyli dzisiaj to jest taki troszkę vlog. Troszkę zapozna... zapoznawczy. Jak to nazwać, koniu? Ty wiesz? No ja też nie wiem, no kurde.
Więc witamy nowych na kanale. Chodź, Pakuś, będziemy się opiekować tobą teraz. Może jeszcze y, tą kubkę tutaj posprzątam, bo będę jej myć nóżkę, to potem... Czy też zaczyna padać? Tak. To potem ją tutaj y, tak jakby chwilę z nią spędzę czas, żeby to się wchłonęło, żeby mi tutaj znowu na błoto nie wyszła. Że to jest błoto. I potem jej damy jedzonko. Chodźcie. O. Pakuś lubi też tuli bardzo. Mua. Mogę ją przytulać. O, i ziewaś? Czy ty ziewaś? Czy ty właśnie ziewaś? Jak cię przytuliłam? Nie wiem, czy nie, nie. Wziąłem mi zboja. Fajnie, bo Simonka kupiła mi zboja. Więc można. Pakumił. No, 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 no. Ci się wydaje, czy ci noga spuchła, czy to po prostu... Weź tutaj wąchaj, dobra? Wąchaj tam. Ej, nie wiem. Chyba nie spuchła. Co jest grane? Ta ci noga spuchła? Dlaczego w ogóle? Oj, Pakuś, ty to jesteś... Nie wiem. Jak nie jedna noga, to druga. Ta jej spuchła. Dlaczego ci spuchła? Pakuś, pokaż mnie to. Ale ty nie kulejesz, ty to jesteś niesamowita. Niesamowita jesteś. No spuchła jej ewidentnie ta noga, nie wiem dlaczego. Zobaczymy na drugi dzień, nie kuleje, więc jest dobrze. Zobaczymy jutro, cwaniaku. Zobaczymy. Ale to przez co ja mówię wam, że konie tu stoją, nie mają ruchu. To nie jest tak, że koń zaraz się zrani i ma zostać areszt w boksie, bo to nie jest najlepiej. Ja nie jestem za tym. E, jakoś konie dzikie sobie żyły wcześniej. Musiały sobie jakoś radzić z tym wszystkim. Było wiele więcej chorób. Miały kontuzje i jakoś, jakoś przeżyły. Jakoś e, żyją dalej konie w naszych czasach. Więc ja myślę, że siła natury najlepsza. Są do was, jak już posprzątam. Nie, nie wiem, czy widać. Ej, siadaj, Pakuś. E, tutaj już jest wszystko ładnie, picuś glancyś, wypucowane ładnie, tak? No tylko jeszcze siki tu zostały, to już, to już nie da się zrobić. Ja się tego umyć. Musiała szotą szoruwać, no. No tak, siunku. No ty jedz sobie sianko, zaraz, zaraz sprawdzimy jak nóżka. Czy wszystko dobrze? Ja nie wierzę, przepraszam was bardzo, ale w tym, w tamtym momencie właśnie mi się przegrał, przerwało nagranie i ja nie, nie byłam tego świadoma, bo nie miałam sygnału bip. No i co ja zrobiłam? Co ja zrobiłam? O, teraz muszę tłumaczyć. Popsikałam już Pakuś. Albo sprayem pokaż.
Piętkę. Pokaż, pokaż, pokaż. Nusiu, nusiu. No, super. Zobaczcie. Jest popsikane. Odrywa się. Myślę, że tak ma być, że się odrywa, oderwie się po prostu ta część. No nie wiem. E, posmarowałam obrzęk maścią rozgrzewającą Hakusi. Tak jak mówiłem, nie róbcie tego sami, lepiej wzywacie weta, ale y, ja mam już y, tyle przygód z nogami Hakusi, tyle już rodzajów, prawie wszystkie. E, znaczy nie licząc złamań tych najgorszych, mi chodzi o takie przejściowe, że właśnie sobie coś naciągnęła i spuchła noga e, i potem właśnie albo kulała, ale nie kuleje, zaraz zobaczymy na asfalcie zresztą. Mam jeszcze cztery minuty nagrania, więc pokażę wam, jak daję jedzonko. No i będziemy kończyć tego vlogaska. Okej, to to dajemy skurwelera. Yy, nowi, którzy nie wiedzą, to będą wiedzieć połowę. To jeszcze troszkę, o, już tam się kopię, już ją słyszę. Tu mamy Golden Fiber, czyli tak jakby taki meszyk troszkę. Tu też pół miareczki. Cyk. Pół miareczki, dlatego że to potem miesza się z wodą i to pęcznieje pięć razy większe będzie. No zaraz zobaczycie. Standardowo Help z Horseline'a na kopytka. E, teraz mam kamerę na głowie, więc mogę wam wszystko ładnie pokazywać. Okej. Cyk. Tak to wygląda w świetle dziennym. Półtora miarki jest, czyli jedna i pół. Cyk. To starcza ogólnie na trzy miesiące ponoć. Ile tu jest gram? tysiąc? tysiąc pięćset? Już nie pamiętam. tysiąc pięćset gram starcza na trzy miesiące. Według producenta. Oby, oby. O, nawet tu pisze, wystarcza na dziewięćdziesiąt dni kuracji. Po tym myślę, że przejdziemy na normalną biotynę, bo już nie będzie Hakamada potrzebowała tego. Że jestem naprawdę pod wrażeniem. Yy, mogę pochwalić Horseline za wytworzenie takiej, takiego po prostu suplementu, bo jest naprawdę bardzo pomocny. Zobaczcie, ile tu jest składników. M S M, witamina C, suszone drożdże, wysłodki jabłkowe, owoc róży, o, siemię lniane, beta-glukany, mannolizalre. Nie, dalej nie przeczytam, możecie sobie <laughs> przeczytać, bo tak troszkę nazwy. O. Biotyna, helkat cynku, helkat miedzi, del, metionina, okej. Więc, więc to tak. Pakuście się tam nie trzep, ja cię słyszę. Naprawdę polecam. Widzę różnicę w kopytach. Już Hakuś na przykład nie ma tych rowów. Tutaj mamy witaminę. Niestety e, miejsca na karcie pamięci w kamerce nie ma już, więc przestałam nagrywać teraz. Pakuś, no, siedź tam ładnie, znaczy stój. E, teraz wam będę nagrywać telefonem, więc może trochę cząści być inna jakość, przepraszam bardzo. Ale to tylko końcówka.
Więc myślę, że dacie radę, wytrzymacie. <laughs> Będzie się tak samo miło oglądać. Jak mówiłam, woda, woda, woda. Ja to wymieszam rączką. Według mnie to się przynajmniej się nie przylepia. Widzicie, te Hoofs Helps jest w formie proszku, więc jakbym to mieszała czymś, to by się to przylepiało wszystko do czegoś tego, do tego mieszadła, a tego nie chcę. Tak to sobie tutaj ręką wymieszam i potem ściągnę sobie to z ręki. Nic nie może się zmarnować, pamiętajcie. Oczywiście uczymy cierpliwości konika i konik musi być cierpliwy i czekać ładnie na jedzonko, a nie kopać nóżką. No, jeszcze musi to troszkę postać, to ja to może wezmę, bo to chwilę, o dziesięć minut trzeba odczekać. A wezmę ją na chwilkę, zobaczymy, czy kuleje. Czy kuleje, czy nie. Mam jak tego inaczej nagrać, ale ocencie sami. Lecimy kus. Nie mam jak inaczej tego nagrać, ale zobaczcie, jak Kłada jest chętna do biegania. Jeszcze spróbuję tak. Głos. Zobaczcie, ona nie jest. Nie kuleje, nie ma szans. Nie ma szans. W ogóle zero. Nic, ani na tą nogę, ani na tą nogę. O jacie, więc jest dobrze. Jest nadzieja. Nie martwcie się, kochani, będzie dobrze. Jak nie kuleje, to naprawdę jest dobrze. A gdzie ty, koniu? Patrzcie na Ontario geniusza. Chcę przeskoczyć, ja nie wiem przez co. Ontario. Wracamy. Wracamy na jedzonko, nie kuleje konik. Okej. Patrzcie, jak to już wygląda. Teraz zrobiła się taka papka troszkę. Zaprosimy Pakuś do jedzonka. Ale ładnie stój. No pokaż, jak jesteś nauczona. No zobaczcie, jaki kochany konik czeka na whistle. Proszę. Super, brawo. Udało nam się. Okej, no to jak widzicie, wszystko gra. Pakuś zajada, nie kuleje. No i co, widzimy się w kolejnym vlogmasie. Łapka w górę, subskrybuj kanał. Trzymajcie się. Pozdro.